Cześć dziewczęta i chłopcy.
Cześć.
Tutaj Marek i Romek.
Romek i Marek.
<laughs> Tak jest. Moi drodzy, a jesteśmy tutaj po to, żeby serdecznie Was zaprosić do słuchania. Najpierw nas oglądacie, a potem będziecie nas słuchać. Dokładnie dziewiętnastego grudnia o poranku.
Piątek.
Nie, to czwartek będzie, moi drogi.
Czwartek.
Tak, czwartek. Ja w piątki nie pracuję, nie mam czasu. W czwartek na antenie Radia Zielona Góra w programie R Z G na dzień dobry Marek będzie moim gościem i będzie rozmawiał o imprezie, która będzie miała miejsce dwudziestego, dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego, tak?
Ja tak. dwudziesty Dokładnie tak. Piątek, sobota, niedziela.
Dobrze. No, to szybko mów, co to jest.
Chcemy pomóc Laurze, która jest ciężko chora. W naszej galerii będzie można być piękne produkty, antyki, obrazy, mebelki po to, żeby mieć dla siebie satysfakcję, a komuś pomóc w ten sposób.
Mhm. No to pięknie, to słuchajcie nas, fala dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, dziewiętnastego grudnia. Można nas słuchać też online, można lajkować, komentować i dawać drugie życie.
Dokładnie tak. Do zobaczenia, usłyszenia.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia i do usłyszenia.